Od kilku lat mamy w Polsce do czynienia z wielkim oszustwem budżetowym. Rząd stosuje różnego rodzaju triki księgowe, aby oszukać społeczeństwo, aby zaniżyć deficyt budżetu państwa, aby nie pokazywać pełnego obrazu finansów publicznych. Skala nieprzejrzystości finansów publicznych, skala oszustwa budżetowego osiągnęła gigantyczne rozmiary. Rząd ostatnio chwali się, że deficyt budżetu państwa w ubiegłym roku, w 2022 roku, wyniósł około 12 miliardów złotych. Makroekonomicznie to nie jest duża kwota, to jest 0,4% PKB. Jednak prawdziwy deficyt wynosi ponad 100 miliardów złotych. Co to oznacza? To oznacza, że rząd pokazał formalnie polskiemu parlamentowi, polskiemu społeczeństwu w formalnych dokumentach budżetowych pokazał 12% prawdy. 88% to jest szara strefa budżetu, która powstaje właśnie dzięki różnego rodzaju trikom księgowym, które trzeba nazwać po imieniu. To są oszustwa budżetowe, które wprowadzają w błąd społeczeństwo. Rząd w sposób zorganizowany wymyśla procedury, sposoby, jak omijać konstytucję w zarządzaniu finansami państwa. Bo to właśnie konstytucja określa, jak należy w sposób demokratyczny, jawny, przejrzysty, pod kontrolą społeczną, pod kontrolą parlamentu zarządzać finansami publicznymi, czyli naszymi podatkami. Po co to robi rząd? Robi to z wielu powodów. Po pierwsze, robi to, żeby zaniżyć deficyt budżetu państwa, żeby omijać reguły bezpieczeństwa w finansach publicznych. Po co robi to rząd? Właśnie żeby wyprowadzić pieniądze spod kontroli parlamentu, czyli spod naszej kontroli, bo jeżeli czegoś nie pokazuje w ustawie budżetowej, to to nie jest pod naszą kontrolą formalnie. Rząd oszukuje społeczeństwo na wiele sposobów. Tak naprawdę liczba trików, kłamstw, nadużyć, narracji ciągle rośnie. Dlaczego to jest złe? Po pierwsze, społeczeństwo nie może dokonać prawidłowych wyborów, jeżeli nie wie, jaki jest prawdziwy stan finansów państwa, ile kosztują obietnice wyborcze. Po drugie, w mętnej wodzie, w nieprzejrzystych finansach publicznych, które nie podlegają kontroli demokratycznej, mamy do czynienia z marnotrawstwem. Również mamy do czynienia z kolesiostwem.
Pieniądze publiczne, nasze pieniądze idą na finansowanie fundacji, instytutów, agencji powiązanych z obecną władzą. Dlaczego to jest złe? Bo na końcu to zadłużenie w tych funduszach, agencjach poza kontrolą parlamentu spłacamy my, jako społeczeństwo. My będziemy musieli spłacać te długi. Niestety finanse publiczne są tak nieprzejrzyste, rząd stosuje tyle złożonych trików i procesów optymalizacji i oszukiwania, że potrzebni są ekonomiści śledczy, żeby poznać prawdziwy stan finansów państwa, żeby wymienić te triki, <laughs> trzeba być ekonomistą śledczym i wyszukiwać w różnego rodzaju nocnych wrzutkach, w ustawach, w Brukseli, w Eurostacie, a ostatnio nawet w Korei, bo tam rząd się zadłuża poza kontrolą parlamentu. Te wszystkie informacje trzeba zebrać. To wygląda jak układanie puzli. Mamy 10 pudełek puzli różnych rozmiarów, różne obrazki. Brakuje połowy puzli, a my mamy z tego ułożyć jakiś obrazek dla społeczeństwa, żeby poznali prawdziwy stan finansów państwa. Ale żeby to zrobić, żeby ułożyć te puzzle, to trzeba mieć odpowiednią wiedzę, trzeba mieć doświadczenie pracy w resorcie finansów publicznych, a my mamy. Instytut Finansów Publicznych będzie demaskował wszystkie triki, kłamstwa i oszustwa budżetowe rządu.